Yo, siemanko, z tej strony Artix.
To jest.
Witam was w kolejnym odcinku z gry... Nie, w pierwszym odcinku e, z gry S C P.
No i to.
Wytłumaczę wam zaraz, tylko jest Rebelia Chaosu. My wam to wszystko po kolei wytłumaczymy. E, że jakby je, można być klasą D, e, naukowcem, który... Klasa D to, e, jak nie wiecie co to, to e, ludzie, którzy są testowani na S C P. E, tylko mam pytanie, nie?
No.
Jakby tu widzę zero, nie, dziewięćset sześćdziesiąt sześć
No.
naruszony. On uciekł. I w tym problem. Dobra, dokończając, można być naukowcem, który testuje klasę D. E, można też, e, jak to się nazywa, e, być e, jakby Departamentem Bezpieczeństwa, czyli początkowym Departamentem Bezpieczeństwa, który to jest początkowy taki ochroniarz.
Departamentem.
E, link do gry chyba dam w opisie, bo to ciekawa gra. E, wpadajcie też na kanał MiskI, jeśli chcecie, żebym nagrał z Matem, bo dawno ze mną nie nagrywał, to zostawcie suba i łapkę. Nie zmuszam was do tego, tak czy siak mu powiem. Jest agencja... A nie, jeszcze zapomniałem. Mobilna formacja operacyjna, czyli jakby drugi odblokowany... E, druga odblokowana postać, e, którą można e, odblokować. Nie, w sumie pierwsza, pierwsza, e, którą można odblokować. Później jest agencja wywiadowcza. E, uzbrojony! Leżę. Uzbro... Ej, bo tu ogólnie uciekł jeden e, ty... O, dobra, już został zabity. E, klasa D może mieć broń, tak jak widzieliście. E, jest agencja wywiadowcza, to, to są jakby tacy e, tajni, którzy mogą, ma, mają taki wykrywacz jakby. Na przykład widzą przez ściany, na przykład jakby tu ktoś chciał się włamać.
E, D B W, Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Departament, naucz się tego!
Departament.
Tament!
Tament. Departament.
Tak, dobrze, powtórz.
Departament
No, i tak masz mówić.
Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To, to jest taki skrót. I to jakby ma takie noktowizorki pod czerwień też. Tak jak my. Bo ja gram w to e, prawie dziesięć godzin. Nie mam żadnych osiągnięć.
Też. Tu, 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 tu. Dobra, ten jest na zielono zaznaczony. Nie ten.
No i później zespół szybkiego reagowania, czyli nasza grupka. E, to jest em, jakby D B W i agencję wywiadowczą też się odblokowywuje. A- Agencję wywiadowczą jako drugą, de-, Departament, Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego e, się odblokowywuje jako drugie. Później się odblokowuje D B W, D B W. Nie, przecież to już mówiłem. E, zespół szybkiego reagowania, a od czwartego levela karty, który zaraz będę mieć, się odblokowywuje e, jakby, e, jak to się nazywa, e, e, jak to się nazywało, menadżera ośrodka. Wtedy masz taki panel i w ogóle. Ja zaraz mam dowódcę, bo mi zostało tylko nie wiem ile, bo mi się nie chce liczyć. Nie no, żartuję. dwieście czterdzieści, dwieście siedemdziesiąt odjąć dwieście czterdzieści cztery to, e, to by było trzy. No, dwa, dwadzieścia sześć punktów mi tylko brakuje. M-, mamy swoją grupkę, e, taką grupę na Discordzie. Poczekajcie, e, muszę dodać, e, albo dodam scenę. Scena trzecia. Teraz nic nie widzicie. Przechwytywanie okna. Discord. Okej. O!
Oj, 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 Artur.
Na, na to nie patrzcie. I tak. My mamy zespół szybkiego reagowania zajęty tu, to, to nie wiem nawet kto to. E, to ja mam administrator, zespół szybkiego reagowania, gracz, dowódca grupy Flash, bo tak się nazywa nasza grupa. To nawet nie wiem, o co w tym chodzi. E, Michał, zespół szybkiego reagowania, gracz, członek grupy Flash.
No.
I spytam się M- Matea, tego pana. No ja nie rozumiem, czego on nie rozumie, że nie można być dwoma dowódcami.
Ej, kiedy ktoś niuka wysadzi? Artur.
No.
Przepraszam. Kiedy ktoś wysadzi niuka?
Nie wiem. Spytam się go, czy będę mógł was tutaj dodawać. Więc muszę zmienić scenę. Tutaj już widzicie. A, napiszcie w komentarzu, bo teraz jakby e, nagrywam to w dzień Halloween. Wrzucam się trzy, trzy odcinki chyba, z tego co pamiętam.
No.
Tak, to będzie trzeci, bo ostatnio nie wrzuciłem tego oczywiście. Mojego spółki ostrza.
Ej, mo... Ej, czekaj, bo chcę za, za, e, zaprezentować e, procedę ewakuacji. Uznajmy, że włączają się oba te, al, ten alarm i się włącza schron nuklearny i schron przed wyłomami. Jak to się zaczyna świecić, te światełko tam, to patrzcie. Idę pod halę, do hali od...
N- Nie, m- my idziemy i wtedy e, taki mój kolega e, bierze ich na smycz, my, my go prowadzimy, po, po niuku wszystkich wyprowadzamy e, bezpiecznie do klatek.
My. I zobaczcie, czekaj. Y, jedna osoba idzie na lewo, druga idzie na prawo.
Poczekaj.
I jak już wyjdziemy z tej hali odpraw, oczywiście musimy trzymać broń. Idziemy w lewo.
Ej, bo tu jest duszek, poczekaj, bo jest duszek.
Dobra, fajnie, muszę im zaprezentować. Idziemy w lewo i idziecie za tymi gościami, którzy mają niebieskie światełka z tyłu, czyli takimi jak ja. Idziecie do sektoru pierwszego i idziecie w prawo. Jak już tam pójdziecie w prawo, tam sobie pójdziecie, nie idziecie na strzelnicę, bo tam nie ma wyjścia. Yy, idziecie później,
Link do gry ja w sumie dam w opisie, bo myślę, że ciekawa gra.
no, idziecie, czekaj, idziecie na zewnątrz, do stołówki, na zewnątrz. O, teraz jest na przykład włączony schron przed wyłomami, jeszcze to nie jest nuklear. Tutaj muszę poczekać yy, na menadżera i na dyrektora. Potem jak już wejdzie, to muszę zamknąć drzwi.
Nie, nie chcę psuć zabawy, ale w klasie D jest uzbrojony.
Dobra, fajnie. I tutaj przyleci helikopter i już.
I on ogólnie odlatuje, jak e, będzie dwadzieścia sekund.
Jak jest osiemnaście sekund.
dwadzieścia, dwadzieścia sekund.
osiemnaście. osiemnaście, Artur.
dwadzieścia sekund.
osiemnaście.
dwadzieścia sekund.
Jak ja miałem dwadzieścia sekund, to jeszcze mogę normalnie, swobodnie chodzić.
Nie wiem, i wtedy już odlatuje.
A mi nie.
Ej, bo ten ogólnie też ma broń. Przydałaby się tutaj pomoc.
Oj, oj, oj.
Idę.
Ja chcę to... Ja chcę te dwa. Ja chcę te dwa jeszcze. Mam kamizelkę najlepszą.
Gdzie jest uzbrojony?
Nie wiem, był. Już go pewnie nie ma.
Dead no. Those, those like Valorant?
Chyba.
To zabiję go.
No bo tam dwóch, tam jest kilka osób. Cztery osoby są tylko w klasie D. Szkoda, że e, ochroniarze nie mają też kajdanek, nie? Żeby oni też mogli przeprowadzać takie testy, nie? Niektórzy. Na przykład my, bo my byśmy byli do tego przystosowani, do ewakuacji.
No. Dobra, widzowie.
Oczywiście nagrywałem też wcześniej, ale mi się, mi się coś zepsuło. Ogólnie my skaczemy z dachu, nie? Bo czemu nie?
U. Sufitu.
No z sufitu, no. Mamy takie tajne.
Jakie tutaj są brońki do kupienia?
Elo.
Elo, elo.
Nie opłaca się tutaj kupować.
Wiem, ale tylko patrzę, co można, wiesz?
Nuke kosztuje tysiąc pięćset oczywiście.
No. E, tam. Słabo. Nuke siedemset pięćdziesiąt robuxów.
Ile?
Tysiąc... Ej, tysiąc pięćset kredytów, a na inne nuke siedemset pięćdziesiąt robuxów. I kto mnie zabił?
A ile? A tysiąc kredytów pięćset robuxów kosztuje przecież. Przecież... Ej, e,
Mm, tysiąc pięćset kredytów i pięćset robuxów. Albo pięćset robuxów.
nie. No, albo e, kredyty, albo kasa, nie?
No. Raczej kredyty.
Nie opłaca się e, ro, robuxów wydawać.
Na wolności, rebelia.
Wiem. Więc dlatego przychodzę tutaj i nasz oddział zajmuje się tym, że szybko reagujemy.
Jezu, mówisz to już setny raz.
Nie, nie mówiłem o tym.
Mówiłeś.
Na innym e, tym odcinku, no bo jakby mi się zbagowało, nie? Więc teraz to mówię na nowo.
Ale mówiłeś.
Jakbyś był...
Ale nie, w tym odcinku już to mówiłeś.
Tak? Nie.
Mhm.
Napiszcie w komentarzu. I napiszcie w komentarzu, za co się przebieracie na Halloween.
O ile ktoś to obejrzy.
No. Albo zanim się przebraliście na przykład.
Ja coś tak czuję, że ja to nam... Ja coś tak czuję, że my to na marne nagrywamy.
Nie, nigdy się nic nie nagrywa na marne.
No nie wiem. Wszystkie subskrypcje mam od kolegów, a jedną subskrypcję mam od siebie na telefonie.
Zawsze po coś... Czekajcie, widać co ja robię? Nie, nie widać. No i bardzo dobrze.
Także widzowie, już będę kończył.
Panel. Ja, ja...
Bo jak widzicie, nic się nie dzieje.
W, w dwadzieścia... Ja pięć subskrypcji w ostatnie dwadzieścia osiem dni.
To już dwadzieścia trzy minuty trwa, więc także...
Moje tak długo nie trwa, moje dopiero trzynaście minut.
No. Także czołem.
I jeszcze treści.
Nara.
Który jest mój naj-, najpopularniejszy film?
Pożegnaj się, Artur.
No to papa.
Nara. Dobra. O Jezu, ja już dzisiaj nic nie nagrywam.
Shrek in the Backrooms pięćdziesiąt siedem wyświetleń. Break in Stories Kebab kropka P L trzydzieści siedem.
Ile? Ile wyświetleń?
E, naj-, mój najpopularniejszy pięćdziesiąt siedem. Później trzydzieści siedem, a później trzydzieści. Co jest?
Czekaj, ja sprawdzę.
Dziękuję. Tu są dwie pozytywne oceny.
YouTube.
Dwa lajki. Trzy! Dwie, jedna, jedna.
Eee, Artix ty to nie.
Ale co jest?
O, oj.
Ile wyświetleń ja mam?
YouTube.
Mogę...
I ty.
Pokażę wam, widzowie. Za co bardzo wam dziękuję. Przełączę się czy nie? Oj, patrz.
<laughs> Dwa, e, e, dwa ostatnie subskrypcje w dwudziestu ośmiu dniach. <laughs>
Dobra, opera. O!
Powiedzieć ci, ile mam łącznie wyświetleń?
No.
pięćdziesiąt.
Mało.
No wiem.
Zobaczcie. Nie wiem czemu, ale cztery wyświetlenia!
Ale Shrek in the Backrooms ma siedemnaście tych wyświetleń.
Czekaj, cosplay, cosplay on Rage. Co tu się stało? Co? A. Y. Opy.
Nowy film ma już dwa wyświetlenia, co jest?
Bye. Wiem, że źle to piszę. Dalej, dalej. Dobra.
Ej, zostało dziewiętnaście minut, co jest?
To osiem wyświetleń. dwa, sześć, cztery, cztery, dwanaście. To zero, zero, to trzy, to jeden, to jedenaście, to pięć, to zero, to trzy, to dwa, to pięć, to pięćdziesiąt siedem, to dwanaście, to trzydzieści siedem, to osiem, to cztery, to dziewięć, dziewięć, trzydzieści i tyle. Czekaj, statystyki. sto dziewiętnaście wyświetleń. osiemnastego, piątego października.
Może zajmij się graniem, a nie sprawdzaniem, ile masz subskrypcji.
Ten, kto będzie moim dziesiątym subskrybentem, ustawiam go na baner mojego kanału na tydzień. Może,
A ten, kto będzie moim piątym...
może nawet i na dłużej.
Ten, kto będzie moim pierwszym sub... No dobra, nie, no nie pierwszym, mam już trzy subskrypcje. Ten, kto będzie nie, nie z moich kolegów, tylko będzie anonimowym czwartym subskrybentem, wiecie, też pójdzie na baner.
Ja przepraszam, że usunąłem live'a z Minecrafta, nie? Ale po prostu to jakby nie miało się stać, ale to ja chciałem usunąć innego live'a, a usunął mi się ten. Znowu coś do mnie piszą.
Na grupie fajnych ludzi.
No.
W ogóle nie chcielibyście mieć lekcji z naszą klasą.
Odpisuję im.
Oj nie.
<laughs> Zdecydowanie.
No what the hell?
Ale co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Sektor trzeci coś?
Nie, ja gram w inną grę w ogóle.
Co ty grasz?
Obby, but you're on the bike. Tą grę też polecam w sumie.
No. Ten filmik trwa osiemnaście minut. Ej, dobra, w sumie pójdę tam do kilku S C P pokazać tylko, że dedłem.
Jolo, jolo. Czemu ja mówię teraz do widzów, skoro i tak nie nagrywam?
Ale ja nagrywam.
A no w sumie.
Mogę wam pokazać kilka S C P-ków.
E, Keter. No serio, no. No, tu mogę wejść. Tak, to jest jakiś komp- telewizorek.
Komputerek, jak już.
No, komputer.
To jest ten, co hakuje, y, to jest ten jak, że y, zero siedem dziewięć zaatakował Control Rooma, to on to hakuje, wiesz?
No.
Klasa D tam przychodzi lub Rebelia i oni tam mu mówią, żeby zhakował.
Przepraszam, ale tego nie pokażę, bo te, ten nie wiem gdzie jest, ale pokazywałem go chyba już w odcinku. To jest taki duszek. To nie jest S C P raczej.
Który?
Nie wiem, to jest zero zero osiem, więc... Nie, to jest S...
No to każde S C P jest zero, y, y, ma numerki.
No, tylko ja tam nie mogę...
Na przykład S C P-kiem nie jest ej, S C P nie je...
No, no ale... Poczekaj, tutaj można się leczyć, ale tam nie mogę wejść, bo to jest od levelu czwartego karty.
Mogę ci powiedzieć?
Tak.
Y, jakby Cartoon Cat nie jest S C P-kiem, Siren Head i tyle.
No.
I więcej S C P, znaczy tych takich potworów bajkowych.
To nie jest. Tutaj jest taki...
A i jeszcze ta taka latająca, te latające, taka niby wiedźma, niby ryba z kości.
A, no. Tutaj jest S C P... Mm. A, a tu jest doktor Plaga.
Ile w sumie można grać w jedno i to samo?
Nie wiem. Ale to jest czterysta pięćdziesiąt siedem. Tam był doktor Plaga. To jest... To jest taki pokój jakby.
Idź do niej. Ej, masz P cztery?
zero zero dwa, co?
Masz P cztery już?
Nie. Tu są schody. A tu jest taki wilczek. No i znowu mi skraszowało. No poczekajcie. To nie moja wina, okej?
Widzowie! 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 Ej, widzowie! Wiecie co? Lubię grać w gry. Ha, ha, ha. Ja nie zdążę, bo siedzę jeszcze. Co Magda? Co? Dlaczego oni to piszą?
Dobra.
Ha. Hej, elo. Nina, dlaczego y, y, Nina ciągle pisze hej? Hej, hej, hej.
No ona dosłownie do każdego pisze hej. Ona mi pisze hej.
Jeszcze najlepiej jakby tam narysowała, wiesz co?
Co?
Y, dała żółte serduszko iks de.
No, ona kocha żółty.
No nie, ona takie, ach, żółty naj... Ale ona jest miłośniczką anime.
No.
O, to, to, je- to jest taki wilczek, którego chciałem wam wcześniej pokazać, ale mi zladżyło.
Ona kocha wręcz.
Idziesz do klasy D, mnie to nie obchodzi. Idziesz tam.
O!
Zaprowadzam pana wilczka do klasy D. <laughs> Mają wilczka do zabawy. <laughs> Ej, bo ucieka. Dobra, leży.
To weź go na smycz.
<laughs> Nie da się.
No to mu przywiąż. Albo daj mu...
No mówię ci, że się nie da, no.
No to weź smycz z reali... z reala i mu przywiąż.
Już to widzę. Mają pieska. Jaki słodki. No serio.
Ej, ale głupie, tu nie można być na motorku. Jezu, jak ja dawno na rowerze nie jeździłem.
Te... Ej, ten piesek jest fajny, tak szczerze. Ja mam pytanie, co tam ten typ z klasy D robi? O, dobra. Ej, jest nuke. Wbijasz?
Czekaj. Nie, już nie zdążę, stary.
Ale dopiero co się zaczął.
Nie chce mi się. Boże, jaki rowerek jest wolny. Ach. I tak już bym, Artur, nie zdążył, wiesz? Lub! Dobra, może zdążę. Join.
Ile tu jest z bronią klasy D? Ej, bo klasa D z bronią ucieka we wszystkie strony. Dobra, mnie to nie obchodzi. Sektor pierwszy.
Ale do sektoru...
Nie wiem, gdzie uciekają, ale ja biegnę na helkę.
Jestem przy sektorze pierwszym, jolo.
No to lecisz. Dawaj do mnie. Na helkę lecimy. Mnie to nie obchodzi, że... Kumasz to, że cała klasa D uciekła? A mi tylko sześć punktów za... brakuje, żeby mieć e, tego?
Ej, i tymczasem widzowie. Dlaczego nie robisz ewakuacji?
Bo mi się nie chce. Hej, to ty? To ty. Dobra, lecimy.
Tak, to ja.
Przygotujmy się, bo mo mogą tam być rebelianci. Tak jak mówiłem.
Są. Grupa.
Dobrze, że mamy z opiątką. Żyjesz? Nie. Ja też nie. Lecimy jeszcze raz, bo tylko jeden został. Dawaj. Damy radę.
Ale oni mają tam dostęp.
Trudno, będziemy bronić.
dziewięćdziesiąt sekund.
Ja tam idę.
Dobra, walić klasę D.
Musimy tam wszyscy razem wejść naraz, zanim się wymienić.
Szybko.
Włazimy. Mamy minigunera, bo on ma o piątkę. Dobra, to jest nasz. Nie ma go, chyba go rozwalili.
Dlaczego tłumik mi się wyłączył? Znaczy nie tłumik, tylko ten.
Laser?
No nie! Ja nie zdążę.
No. Da, szybko do schronu dawaj.
Nie, ja już nie zdążę. Mi się już nie opłaca. dziesięć sekund na stówę nie zdążę. No i po mnie.
Ja na helkę nie biegnę teraz. Szybciej, dwadzieścia sekund jest. Dobra, darujmy im to życie, no. Dobra, jestem w schronie.
Ja już jestem. No. Po mnie już.
Ale ty nawet nie próbowałeś. Mogłeś spróbować chociaż. Bo my tu teraz przeżyliśmy to. Jest! Dowódca zespołu! A jeszcze jest dowódca oddziału.
Jeszcze Plato, Pleton, Plutonu jest też dowódca.
No. Więc dużo expa jest do zebrania jeszcze.
Czekam na was przy rektorze pierwszym.
Szrektorze? Jak na razie to musimy się zająć, e, bo klasa... E,
Jestem w rektorze. <laughs>
klasa D ucieka ogólnie, ja się na razie tym zajmuję.
Jestem przy sz- rektorze pierwszym.
Okej. To bądź w szrektorze pierwszym.
A ty? Eee.
Ja w klasie D. Lewitujący cukierek, oczywiście, że biorę.
Przepraszam. What the hell?
Lewitującego cukierka zawsze. Wbijajcie też na kanał MiskI. I go subskrybujcie, obejrzcie też mo- moje filmy. Jak wbijecie sto wyświetleń pod Shrek in the Backrooms, to ja serio zwariuję.
Moje wszystkie.
Tymczasem mister Beast. Sekunda, biliard wyświetleń.
Ja nie jestem mister Beastem.
Co?
Nie jestem mister Beastem.
Też nie.
Czajnik, czajnik jest takim polskim mister Beastem.
Chyba polskim Frizem.
mister Beastem.
Ale on mówił, że on się inspiruje Frizem. Dobra, nie chce mi się już grać. Ja kończę. Nara.
O, ja kończę ten odcinek już tylko
A? Ja włączam już.
dobrymi. Co?
Minuta pięćdziesiąt. Hej, minuta pięćdziesiąt.
Co minuta pięćdziesiąt?
Nie, sorry, trzy minuty pięćdziesiąt.
Ale co trzy minuty pięćdziesiąt?
Minutnik. Dobra, nara.
To ja kończę ten odcinek i żegnam was, pa, pa.